I witam Państwa na meczu Hiszpania-Kostaryka, w którym jest to już pierwszy mecz grupy G, w którym właśnie zmierzy się Hiszpania z Kostaryką. Rozpoczyna reprezentacja Kostaryki. Ależ to była podcinka. Jest tam zagranie do Alvaro Morata, Alvaro Morata, Alvaro Morata! 1-0! Hiszpanie obejmują prowadzenie. W szybkim tempie mamy 7. minutę spotkania, już mamy 1-0. Rozpoczyna Kostaryka od środka. Hiszpania pokazuje, że dobrej dyspozycji, chociaż dużym zaskoczeniem było Euro 2016, kiedy przegrali z Polakami. Polakami, którzy byli w kryzysie od 2018 roku. Zresztą Polacy dalej są. I sukcesem właśnie będzie wygranie z Meksykiem, tak jak to było tutaj właśnie w tej serii, ale w rzeczywistości mecz będzie za chwilę, kiedy ja to nagrywam, więc Ferran Torres się. Jeszcze zatrzymanie, Sarabia, Alvaro Morata! I kolejny strzał zablokowany. Francuski dlatego wybrał grę dla Hiszpanii. Pedri, Pedri, Pedri dobrze prowadzi piłkę. Koke i strata. Keylor Navas, tutaj można powiedzieć, ja bym to tak nazwał, że najlepszy piłkarz Kostaryki, ale tymczasem jeszcze akcja. Alvaro Morata, gola nie ma! No nie kto inny jak Keylor Navas, jeden z najlepszych bramkarzy na świecie. Oczywiście najlepszym jest Szczęsny, znaczy... Pamiętajcie, że nie zawsze mówię wszystko na poważnie, chociaż teraz wrzutka w pole karne. Sergio Busquets, Koke, Morata stracił. Morata był jako jedyny, jeśli chodzi o Euro, to jako jedyny z piłkarzy strzelił bramkę tylko w meczu z Polską. W innych meczach nie strzelał, ale do usłyszenia po przerwie. Tutaj Morata, strzelec bramki, która dała Hiszpanii prowadzenie. Campbell, Contreras z dystansu zablokowany ten strzał. Będzie rzut rożny dla reprezentacji Espanii. Borges, wrzutka w pole karne, Campbell, Ferran Torres, strata, Duarte, Filler, jeżeli źle przeczytałem, to przepraszam, Filler, ale teraz Contreras, oj Busquets, pusta bramka i będzie aut bramkowy. Dobre zagranie, Ferran Torres i Sarabia! Będzie rzut rożny. I Ferran Torres, Koke, a bo Torres jest w obu drużynach, się dlatego szczaiłem, że coś tu jest nie tak.
Keylor Navas, Pedri, Torres, Morata, Alvaro Morata. Alvaro Morata i gol! Kolejna bramka tego piłkarza. Alvaro Morata na 2-0. Koke, Sarabia. Zagranie teraz do Alvaro Moraty. Czy będzie hat-trick w 90 minucie? Alvaro Morata, pusta bramka i gol! 3-0. 3 gole Alvaro Moraty. Takim wynikiem będzie kończył się spotkanie. Będzie kończyło się spotkanie Hiszpanii z Kostaryką. Kończymy! Kończymy to spotkanie. Do usłyszenia już w kolejnym.